Namysłów to niewielkie miasto w województwie opolskim położone nad rzeką Widawą. Choć historycznie leży na Dolnym Śląsku, to jednak umiejscowione jest na terenie województwa opolskiego. Głównym punktem w Namysłowie jest rynek z centralnie umieszczonym ratuszem z drugiej połowy czternastego wieku. Dziś stanowi jeden z najpiękniej utrzymanych zabytków miasta, a w otoczeniu starej zabudowy rynku tworzy niepowtarzalny klimat. Niedaleko rynku, niemal nieprzerwanie od siedmiu wieków, działa słynny namysłowski browar. Po drugiej stronie Starego Miasta znajduje się jedyna ocalała brama miejska. Zabytek wzniesiony został w drugiej połowie czternastego wieku. Brama Krakowska była jedną z około czterdziestu takich wież. W mieście zachowały się również liczne odcinki murów miejskich. W niektórych miejscach umocnienia były podwójne i wysokie na sześć metrów. W północno-zachodniej części, tuż przy murach, zbudowany był młyn, którego budynek jest dziś siedzibą Izby Techniki Młyńskiej.
Przepraszam, chciałem zapytać, czy tę Izbę Techniki Młynarskiej można dzisiaj oglądać? A to jest tylko ten numer do pana podany, a jakiś numer do nauki tam? Aha, dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Niestety, główny cel naszej wycieczki tego dnia był akurat zamknięty, dlatego też wybraliśmy się do niedaleko położonej Izby Regionalnej.
I jak?
Do trzynastej, zamknięto.
Wszystko?
Specjalnie tutaj z Wrocławia przyjechaliśmy i co? Która również była zamknięta. W ścisłym centrum Namysłowa znajdują się dwa duże kościoły o gotyckiej bryle. Kościół Świętych Apostołów Piotra i Pawła to późnogotycka, halowa, trójnawowa świątynia z licznymi kaplicami, którą udało nam się zwiedzić. Z kolei w pobliżu młyna i browaru znajduje się zasłonięty przez kamienicę kościół świętego Franciszka z Asyżu i świętego Piotra z Alkantary. Jest to murowana gotycka świątynia, później przebudowana w stylu barokowym.
Tuż za murami miejskimi i bramą krakowską w okolicy Namysłowskiego Ośrodka Kultury znajduje się skwer z aleją, w której można zobaczyć i nawet usiąść na metalowych krzesełkach z wizerunkami znanych aktorów. Całość zamykają pomniki marszałka Piłsudskiego i Nike. Namysłów to miasto z historią. Pomimo wielu ciekawych i dobrze zachowanych zabytków, będzie się jednak najczęściej kojarzyć z browarem, którego historia jest niemal tak długa jak samego miasta. Polecamy wycieczkę do Namysłowa. Można tutaj po prostu odpocząć i ciekawie spędzić czas.